Siemano widzowie, o, jest Fabi, jest Grzesiu, Glbipson, właśnie się szykuje do rozbiórki elektroniki, które tutaj się mi nazbierało. Siema. Jacenty? O, już do mnie dzwonią. <laughs> Dlaczego to tak jest, kiedy ja robię live'a, to zawsze ktoś do mnie dzwoni. <laughs> Naprawdę, to jest masakra. Poczekajcie chwilkę.
Tak. Dobra, już jestem. Już patrzę, co tam mi tam bierzecie, komentujecie. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Sorki, że tak się nie pokazuje, ale zmieniłem pracę i trochę to jest inaczej niż poprzednio to wyglądało. Tego.
Stół trzeba przetestować. No tak, dokładnie. Ja w robocie obejrzę później. Okej, dobra. Siema, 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 siema. Dzień dobry, pamięta mnie pan ze Służewca? Jakub W. Ze Służewca Kuba. Kurde, wiecie co? Nie wszystkich jest w stanie, nie jestem spamiętać. Sorki bardzo. Ale ten. Jeśli coś trzeba, to chętnie pomogę. Dobra, do dzieła, bo jak to widać, widać całość. Dobra. Dobra. Dobra, działamy, kochani. Samo się nie zrobi. Nie zarobi, nie zrobi w ogóle. No trochę sobie, o, usiądę. A co, wreszcie usiąść, a nie tylko ciągle na tych nogach. Tutaj właśnie muszę coś zobaczyć sobie jeszcze. O, sobie tu popatrzę. Jakub W. Kurczę, no. To ja znam tyle osób, że już no, nie jestem w stanie po prostu spamiętać wszystkich po kolei. Dobra, co to jest? To jest jakiś wzmacniacz Skytronic. Mikrofon pierwszy, mikrofon drugi. Tutaj. To tym się zajmę się później. Zobaczę to, ile to jest warte przed rozbieraniem. O, moje ulubione. Śrubki nie będę tutaj, a nie. Śrubki. A tu jest złom, ok. O, no, o, kojarzysz, kojarzę. Kojarzę. Owszem. Dlaczego się przełączyło? Nie wiem. O. Będzie tutaj kabelku widzę.
No kurde. Ty. Niektóre są tutaj bardzo mocne te rzeczy do rozebrania. Ale trzeba to trzeba. Najbardziej to mnie bawi tutaj ta elektronika właśnie. I Jakub W, nie pan, a Mario jestem. O kurde, to jest jakaś karta, bo pamięci w ogóle. Jakiś czytnik. O, hej Marysiu, cześć! Bardzo cię miło widzieć u mnie na moim skromnym kanale. Małego live'a dzisiaj robię, bo dawno nic nie było. Trzeba coś tam, wiecie, kabelki, gdzie tu wziąć te kabelki takie drobne? Bo trochę i będzie. Dobra. Tu mam taką kastrę. Wiecie, jakie w ogóle takie opakowania są drogie? Może teraz nie widzicie go w całości, w całej okazałości. Ja byłem w szoku, jakie to jest drogie. Tutaj to. Tutaj to. Elektronikę gdzie? Chyba trzeba. Elektronikę wezmę do czego większego. Puszczaj. No. Jestem jak zawsze, ale na urlopie czasu brak. No tak, bo to trzeba pilnować, wiadomo. Ja wiem, tylko tak piszę, bo mam 17 lat. No 17 lat to był piękny wiek. O, karta. Już tam numer jest. Dobra, się na tym nie znam. O, tu jest elektronika w całości, to pójdzie. Karta to nie wiem, to może tutaj, o. Znowu kabelki. Kabelki tutaj.
O, kabelek tego typu to od razu tnę. Tak. Ten przedłużaczowy, bo mam tą kodowarkę, co ma osadnik. Znaczy ja miałem przed osadnikiem jeszcze. Miałem chyba w tym samym czasie, co ma Robert chyba. Nie pamiętam. A, pamiętam ciebie, pamiętam. Jak tam Kuba, jak z samym tym byliśmy w Hasioku. No, pamiętam już. No, bardzo serdecznie cię witam. O, metalowe tutaj. Metal tutaj. Elektronika. Coś tutaj trzeba byłoby zrobić. Zobaczymy, może to na zimę. Takie rzeczy, o. Czyli o, miedziucha na zimę. Widzę, że stół muszę chyba przesunąć do kamery lepiej. Dobra. To na zimę będzie, to mieć tutaj. Tu elektronika. Okej. I tu jeszcze. O, to są złote piny chyba. O. To tutaj. No, tak. Hm. Okej, dobra. Oglądam siebie sam <laughs> dalej, bo tu czytam wasze komentarze, co i jak tam u was w ogóle. Jak tam w ogóle wam mija dzień. Nie miesiąc, o, trochę złota jest. Jest tutaj widać, o, trochę złota. W kabelkach. No, już niebawem zlot w Gapininie, bo już to w ten weekend. O. No i wiecie, mam nadzieję, że się zobaczymy. O, 14 osób je ogląda. Fajnie, super. Środek dnia. Ja jestem po nocy. Dzisiaj do 3 w nocy byłem w pracy. Złom tutaj. Kabelki tutaj. O, to jest do wyjęcia, bo tu jest radiator. Radiatory mam, o, tam jeszcze, o, tutaj. Tu jest rzecz niechciana, tylko kolejny radiator. Jestem, okej. No, a co tam u was?
W ogóle to muszę chyba sobie kupić jakieś nowe te śrubokręty, bo same łebki tutaj ma strasznie wytarte już. Strasznie. Nie, to trzeba będzie wymyśleć. Kupić aluminium kolejne. No i taką płytkę dalej oddaję na skup. No i mamy metal. To jest plastik, plastik, plastik do odpowiedniego urządzenia. O. Jak to ja, jak to my wszyscy. Podczas prac bałagan na stole jest nieunikniony. Nie znam takiego człowieka, który by nie miał bałaganu na stole. Tak, Marysiu, wiem. Tak, wiem o tym. Tu jeszcze. O, to jest to. O, zobaczcie. No, jest piękny widok. Piękny widok. Kabelki do kabelków, elektronika do elektroniki. O, tu jest jakiś czytnik znowu, tu był chyba jakiś. Dobra.
Coś tu jeszcze? Nie. O, super. Poczekajcie, bo muszę do kogoś zobaczyć, bo ktoś mi coś napisał, bo potrzebuję pilnie nagrzewnicy do mojego tranzyta. No. To jest tutaj, to jest tutaj, to są te suwaki. Jejku, super. Muszę do kogoś zadzwonić, kochani moi, bo ma gościu wszystko dla tego, co się kampera, co ja potrzebuję, bo pękła mi obudowa w nagrzewnicy, no i patrzyłem, że jeszcze suwaki są u mnie w tej nagrzewnicy, w regulacji są uszkodzone, także muszę mieć coś. Halo? Cześć Paweł? Halo? Halo, halo? Halo? Coś to przerwało chyba. Jesteś tam? Jesteś?
Czekaj, o, teraz jest ok?
Tak. Cześć, cześć. Gdzie przyjechać po to i jak to odebrać, bo pilnie potrzebuję. Proszę? No. Wiesz co, a dzisiaj da radę przyjechać po to? Mhm. No oczywiście, że tak, oczywiście, oczywiście, jak najbardziej.
Okej, za ile mogę być u ciebie? Okej, dobra. Dobra, Primus Auto. Okej, już popatrzę i zaraz się dalej informuję, co i jak. Okej, dobra, na łączu. Hej, hej. Jejku, super, jak ludzie się do mnie odzywają i pomagają mi. Jejku, super. Trasa z domu. 20 minut. Tutaj. Kochani, niestety muszę kończyć live'a, ale zaraz muszę do gościa jechać. Po prostu muszę do gościa jechać. Bardzo was przepraszam, ale po prostu, bo są części, które szalenie potrzebuję, więc rozumiecie. No, mam nadzieję, że nie będzie padało. Albo schowam to wszystko. No to może zmoknąć, bo to jest takie do rozebrania dalszego. Dobra, ja jadę do gościa, bo to <laughs> już muszę być tam u niego. No. No, sorki, że tak wyszło. Ale to u mnie jest wiadomo, że to jest norma. Czekajcie, pokażę się. Dobra, pokażę się wam. Jaki ja szpetny jestem. Marsz zbieraj złoto. Podziwiam twoją cierpliwość, Mario. A, dziękuję serdecznie. Wiesz co, właśnie no, to taki jestem, no po prostu cierpliwy. No i nic więcej <laughs> chyba. Kochani, ja będę kończył, bo są rzeczy do mojego kampera. Bo niestety w moim kamperze są rzeczy do zrobienia, o, jak w każdym, którym tam się znajdzie. No i co? Widzimy się później. Dobra. Mario, buziaczki, hej, hej.